Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mały Ogród, Duże Możliwości. I ci oglądający, co są od samego początku ze mną, dobrze wiedzą, <laughs> dlaczego taka nazwa kanału, którą w zasadzie nadałam w zeszłym roku, bo długo, długo szukałam nazwy dla mojego kanału, no bo wiecie, ja uprawiam nie tylko ogród, tak? Nie tylko y, zajmuję się roślinami w szklarni, ale również y, uprawiam egzotyki. Chodzi mi tutaj głównie o bananowce Maurelii. To jest bananowiec abisyński, y, piękny, ozdobny, potężny. Mam takich już pokaźną kolekcję. Z uwagi na to, że mój ogród jest właśnie mały, to kombinuję, jak też mieć swoje warzywa, więc wiecie, no te bananowce dosyć sporo zacieniają, tak, miejsca w tym, w tym moim niedużym ogródeczku. No może i nie jest taki mały, ale nie da się przy takiej powierzchni mieć wszystkiego, więc kombinuję, żeby mieć swoje warzywa, a nawet, wiecie, owoce. I uprawiam również na dachu, na dachu garażu, na dachu kuchni ogrodowej, gdzie ta uprawa, słuchajcie, naprawdę no super mi się udaje. No i z tej perspektywy nie widzieliście jeszcze tej mojej dżungli domowej, część fish roomu. Miejsca, które sobie już dawno zorganizowałam właśnie pod wysiewy i nie tylko, bo również przesadzam kwiaty, robię różne rzeczy właśnie w związku z akwariami, tak, bardzo mi się przydaje ten stolik, a pod stolikiem jeszcze jakby mało tego było, jest taka, taka, taki domek, tak jakby domek, <laughs> wiecie, dla kotów, gdzie u mnie już tych gadżetów dla kotów to nie brakuje, bo ja siedzę sobie teraz, kochani, na sofie, na kanapie w zasadzie, na zwyczajnej kan- kanapie, takiej dla ludzi, bo to, co widzicie po lewej stronie, to jest oczywiście sofka dla kotów, których <laughs> mam już kilka. Powiem Wam, że ja nie wiem, jak ja to wszystko tutaj mieszczę. I musiałam troszeczkę teraz ostatnio przeorganizować po prostu sobie miejscówkę tutaj przy, oknie balkonowym, no bo muszę gdzieś stawiać te swoje wysiewy. I tu widzicie taki, yy, taką no, ala szklarenkę, tak, yy, z folii. Ta folia, moi drodzy, nie jest potrzebna w domu, bo ja już o tym kiedyś mówiłam, że nie zamykamy rozsad szczelnie w domu, dlatego że no to nie jest wskazane. A jak już zamykamy, no to musi być cyrkulacja powietrza, tak, dobrze tutaj zrobiona. Natomiast ja folijkę sobie zostawiam, bo chcę powiedzieć, że głównie mi chodzi o te półki, tak, o półeczki w tej mini szklarence, które są naprawdę super ustawne. I jak widzicie, ona ma pięć tych półek i od samego dołu do samej góry wszystkie wykorzystam, bo ja i tak praktycznie nie korzystam z tego balkonu, nie wychodzę, nie ma takiej potrzeby, więc śmiało tutaj jeszcze mogę sobie, słuchajcie, <laughs> rozsady robić w tej mojej dżungli domowej, gdzie już wiecie co, no chyba to już wam powiem, że, że niczego nie brakuje. No sami widzicie. I jeszcze, słuchajcie, zaraz wam pokażę, dokupiłam jeszcze jeden domek dla kotów. Ja nie wiem, co mnie podkusiło, no ale nie mogłam się oprzeć, kupiłam i tyle. Zmieściłam, powiem wam, że zmieściłam. Nie chciałam go tutaj stawiać, tutaj chociaż taki był początkowy plan, żeby go postawić sobie tutaj, ale moi drodzy, on tu po prostu by nie pasował do tych sofek, więc jest jakby właśnie w drugiej części tego pokoju, czyli przy moim stoliku roboczym, <laughs> o którym wam właśnie tak często mówię. No i moi drodzy, zaraz wam powiem, co ja w ogóle sieję dzisiaj. Zaraz dojdziemy do stolika, tylko właśnie tak najpierw zerknijcie tutaj na to paludarium, gdzie już też przydałoby się wodę podmienić, bo nie wiem, podmieniałam chyba ze trzy tygodnie temu. Robię tutaj cały czas tylko dolewki. Wiadomo, jakieś szkiełko, nie jakieś, tylko te szkiełko tutaj troszeczkę poczyścić i przyciąć tą trzykrotkę, bo ona, zobaczcie, co ona porobiła, no już po prostu chce wybić tą pokrywę. Nie ma gdzie rosnąć, jak wam mówiłam też kiedyś, bardzo szybko, bardzo szybko trzykrotka rośnie w wodzie. Kącik wertykalny jest ok, mam tu w miarę czysto. <laughs> Tutaj w tych, tych mini akwariach bez filtracji też by się przydało troszeczkę wody podmienić. Niektórzy z Was mi się pytają, jak ja to wszystko robię, jak ja, jak ja dzielę te obowiązki. No właśnie, kochani, najważniejsza jest systematyka, tak? Systematyka, bo jeżeli nie będziemy działać systematycznie, no to, no to nie damy rady sobie w pewnym momencie z tym wszystkim, bo tych y, natłok obowiązków po prostu nas przerośnie. U mnie telewizor brzęczy, przepraszam Was bardzo, zapomniałam wyłączyć, ale y, ja oglądam tylko i wyłącznie programy przyrodnicze y, o zwierzętach, bo to mnie najbardziej interesuje. Nie oglądam takiej zwyczajnej telewizji, bo no bo nie, mąż jak chce coś obejrzeć, to po prostu ogląda sobie w pokoju obok. Też nie ogląda, <laughs> kochani, tak, żeby usiąść i oglądać, tylko po prostu przy okazji, jak tutaj właśnie jestem w tym dżungli, to żeby, wiecie, takiej całkiem ciszy nie było, a też żeby mi nie brzęczało coś z impetem, jak to się mówi, nad głową, no to, no to bardzo lubię właśnie oglądać sobie coś o oceanach, no ogólnie, wiecie, no takie programy przyrodnicze. No ale wróćmy się jeszcze na chwilę do tej mini szklarenki, tak? Po co mi ta folia tutaj na tym regaliku? No ma służyć głównie tu w domu właśnie jako zabezpieczenie przed kotami, tak? Szczególnie przed moją kotką Tosią, która jeszcze w zeszłym roku była bardzo zainteresowana, co tutaj jest, co tu rośnie, skakała, kładła mi się w rozsady, wiecie, i takie tam różne <laughs> były historyjki. W tym roku widzę, że tak jeszcze, to jak do tej pory nie wykazuje zainteresowania. O, to jest właśnie ona. Ale jak regalik się wypełni, to wiecie, różnie może być. Ona jest już dużo starsza, ta moja dziewczynka, więc już nie jest taka psotna. <laughs> Na, jak zobaczę, że po prostu nie będzie tutaj nic się działo szczególnego, to ściągnę folię, dlatego że lepiej bez, bo więcej światła dotrze jeszcze, tak, jednak wiecie, tutaj okna, szyby, folia, tak, to jednak to, wiecie, no to, to, to co jeszcze chcę powiedzieć w związku ze światłem. Właśnie, kochani, co jest najgorsze w tym wszystkim? Bo ja muszę umyć te okna, umyć te okna, a jak wiecie i widzicie, co się tutaj dzieje, muszę umyć okna, ściągnąć tą firankę, uprać, eee, bo już naprawdę przydałoby się, muszę to zrobić i, i, i może by mi ktoś pomógł, bo po prostu wszystko fajnie, wszystko, ja lubię myć okna, mi to nie przeszkadza, bardzo lubię sprzątać, prać, to tak różnie, ale wiecie co, to nie będzie takie proste, zresztą jak zwykle, bo ja po prostu muszę To wszystko praktycznie stąd zabrać, włącznie z tym oczkiem, znaczy podsuwać z tym oczkiem tutaj, tak, żebym mogła dostać się swobodnie do tych okien, bo tu mam jedno okno, zobaczcie, od strony południowej i od strony zachodniej duże okno balkonowe, gdzie też rośliny za to dziękują, no bo jakby nie było, jest w tym kącie sporo światła, no ale w końcu muszę się wziąć do tego, wezmę się, poświęcę jeden dzień, ale najpierw muszę zrobić wysiewy, bo mnie czas goni. Ja tu już sobie przygotowałam, zobaczcie, poprzynosiłam lampy, bo taka zbieranina, tak, lamp, które sobie tutaj zamontuję. Tutaj już widzicie, mam powysiewane część papryk, troszeczkę za późno, znaczy, wiecie, zawsze lepiej <laughs> późno niż później, takie powiedzenie jest stare, tak? Ale no muszę się tutaj szybko ogarniać z tymi wysiewami, bo ja w zeszłym roku późno wysiewałam, na zbiory nie narzekałam, a w tym roku jeszcze później. Mam nadzieję, że mi zdąży to wszystko urosnąć, dlatego na razie odkładam, odkładam te porządki, te mycie tego okna, bo muszę najpierw zrobić wysiewy. Oczywiście te okno, te drzwi w zasadzie balkonowe już sobie przygotowałam, wymyłam z jednej, z drugiej strony, żeby tego nie ruszać, tylko ewentualnie tą całą resztę, tak, także to mi nie będzie jakby kolidowało z całą resztą. Oczywiście żartowałam z tą pomocą, ale chcę Wam jeszcze tutaj zaznaczyć, że ta firanka to ma dziesięć metrów bieżących, gdzie ja ją jeszcze, tak jak widać, składam na pół po to, żeby nie sięgała do samego dołu, żeby Wam pokazywać tutaj i żebym zarówno sama wszystko dobrze widziała i miała pod kontrolą. Bez firanki powiem Wam, że nie bardzo to wygląda, nie podoba mi się. Rolety też mi się wydaje, że tu nie pasują, ale może kiedyś to zmienię, nie wiem, zobaczymy. Na razie jest jak jest. Na szczęście takich rzeczy nie <laughs> robi się codziennie, więc wiecie tam. Dobrze, moi kochani, to teraz może przejdźmy do tych moich wysiewów. I zobaczcie, co tu się dzieje na tym stoliku. No, zapełnił się i to równo, nie tylko nasionami, ale również, jak widzicie tutaj, ziemią do wysiewu, tak, której używam już od lat, ziemi uniwersalnej, której też używam od lat, co niejednokrotnie pytaliście się mnie, co to za ziemia taka cudowna. No, Zwyczajna, uniwersalna y, ziemia humusowa, bez udziwniaczy. Ja używam jej w domu, jak i w ogrodzie. I taka sama ziemia do wysiewu, do wysiewów, tylko oczywiście trochę drobniejsza. Zdarzają tu się, słuchajcie, takie grubsze kawałki, ale to w ogóle nic nie przeszkadza. Ja nie mieszam z perlitem, aczkolwiek fajnie jest jednak z tym perlitem, jeżeli chodzi o wysiewy, troszeczkę wymieszać, tak, te, te, te ziemię, które używamy, ale ja tutaj w ogóle nawet głowy sobie tej nie zawracam, bo nie ma takiej potrzeby, nie mam problemu ze wschodami. No i zobaczcie, moi drodzy, to są nasionka, które ja po prostu mam. To są stare nasiona, nasiona, które również sama pobierałam, samych pomidorów mam tutaj, oj, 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 i jeszcze troszeczkę tutaj na ręczniczku też były tak suszone, tutaj zobaczcie, w torebeczkach. To wszystko muszę mieć, słuchajcie, na, na wierzchu, bo tak jest najlepiej, bo ja wtedy wiem, co wysiałam, czego nie wysiałam, co się nadaje do wysiewu jeszcze, tak, z terminem ważności, co się nie nadaje, więc przy okazji też można porobić porządki, włącznie tutaj z kiełkami, tak, znaczy z nasionkami na kiełki. I z tych nasionek też spróbuję normalnie uprawiać sobie warzywa. Ostatnio byłam w sklepie i mnie nie wolno wpuszczać w ogóle do takich sklepów, bo co ja, zobaczcie, ile ja tego kupiłam. Kupiłam tyle jeszcze różnych opakowań, tak, z nasionkami yy, kwiatów. Dalie mam, ale nie mam takich kolorów. Miałam, ale coś mi te kolory pozanikały. Wiecie, te, te, te mm, kiełbaski, ja to nazywam, no to takie całkiem, całkiem ładne, więc takie dorodne, więc warto było kupić. O, widzicie, zobaczcie. O, i jeszcze spróbuję frezję. Frezję, kiedyś próbowałam frezję uprawiać, nie udało się. Próbuję drugi raz, jak się nie uda, to się nie uda, więcej już nie będę próbowała. Wiem, że, że po prostu to jest bardzo ciężka roślina, jeżeli chodzi o taki, o taki, taką, wiecie, uprawę, no, przydomową, tak? Czosnek jeszcze mam do posadzenia. Zobaczcie, oczywiście ja posadziłam czosnek zimy, to jest czosnek harnaś, tuż przy szklarni. Wszystko ładnie powschodziło, wręcz za, za szybko. Mam nadzieję, że nie ucierpiało po tych mrozach, ale jeszcze mi tego sporo zostało, więc chciałabym wykorzystać, więc to wszystko pójdzie teraz do pojemników, bo tam to posadziłam do gruntu. I jeszcze mam tutaj też cebulkę, dymkę, którą też postaram się wysadzić do pojemników.
Więc tak, moi drodzy. No i tutaj niejednokrotnie widzieliście ten regalik, taki koszyczek jeżdżący, który sobie mogę zawsze stąd zabrać, żeby nie sprawiał takiego, wiecie, jakiegoś bałaganu. Natomiast on mi się ciągle przydaje, dlatego że podczas zimy uprawiam sobie na nim kiełki, a podczas różnych prac służy mi do odkładania różnych rzeczy. To, co już mi się nie mieści na tym stoliku, no to mam tutaj, tak, przynoszę doniczki z ogrodu, stawiam, widzicie tutaj opakowania po żywności najróżniejszego typu, które również wykorzystuję jakby ponownie i wysiewam w nich rośliny. Uważam to taki, taki system, <laughs> że to tak nazwę, za bardzo dobry system. Jeżeli ktoś nie ma miejsca na różnego rodzaju multipaletki, które zajmują mnóstwo miejsca, tak, które są nieustawne, a chcemy wysiać dużo różnych roślin, więc takie, takie plastikowe pojemniczki po, po, po żywności, te są akurat po mięsie, świetnie się sprawdzają już u mnie od lat, więc tak, kochani, ale moi drodzy, zaraz Wam powiem, jaka tu jest papryka, jaką ja paprykę tu wysiewam, ale najpierw Wam pokażę właśnie te, te drzewko nowe dla kotków, dlatego że boję się, że potem zapomnę, a nie chciałabym Was zawieść, więc zobaczcie. No, tak to wygląda. Tam, o, widzicie, pod tym stołem y, <laughs> różne gadżety, zabawki też dla kotów. No i widzę, że się Frani spodobało. Frania, jak już też wiecie, no już tyle razy Wam mówiłam, ale tak dla nowych widzów, skończyła dwadzieścia jeden lat. Wiekowa kotka, świetnie się trzyma. Brawa dla Franiuli, bo jest naprawdę bardzo dzielną kotką i tutaj wszyscy ją również bardzo kochamy i widzę, że jej się spodobało w nowym domku. Tu i zobaczcie, tu jest dru- drugie takie wejście, tak, o, takie ala drzewko. Nie mogłam się oprzeć. <laughs> Więc tak, kochani, dobra, stawiam sobie statyw i już mówię Wam, co tutaj wysiałam lub wysiewam. Nasionka papryk, które już wysiałam, odkładam sobie z drugiej strony na bok. Taki sznureczek się zaplątał na bok, tak, żeby mi się nie pomyliło, to w ogóle pójdzie w inne miejsce. Tu mam papryczki, które jeszcze będę wysiewała. Jak również, moi drodzy, nigdy nie rezygnuję z nasion papryk, które pobieram sobie na świeżo ze świeżych owoców, zakupione po prostu zwyczajnie w sklepie. I zobaczcie, tutaj mam Paprykę yy, pepperoni, już bym zapomniała. <laughs> Pepperoni. Wczoraj ją przekroiłam, wczoraj zaczęłam tutaj, zobaczcie, te nasionka wybierać, tak? Dlatego ona już troszeczkę przyschła, ale to nic nie szkodzi, ponieważ ususzę sobie te papryczki i później zmielę i będzie to jako przyprawa. Powiem Wam, że zajzajer okropny. Ja próbując, próbując tylko delikatnie językiem <laughs> papryki, to myślałam, że mi oczy wyjdą wczoraj na wierzch. Oczywiście dobrze, że miałam w lodówce mleko, żeby zapić, ale nie da się inaczej. Trzeba spróbować, trzeba wiedzieć, z czym mamy do czynienia, bo inaczej to, wiecie, tak w ciemno, to jak to się mówi, są różne powiedzenia. Natomiast yy, moi chłopcy bardzo lubią pikantne papryczki, więc ja nie zawaham się ich użyć tutaj, <laughs> żeby je powysiewać. No i mm, mam, zobaczcie, kupiłam, o, taki miksik, widzicie, taki miksik papryk. Oczywiście te zielone to tutaj są dołożone do koloru, to są zwyczajnie niedojrzałe papryki, tak, ale je też można nieść, ale jeść, ale mi głównie zależy na żółtych i na czerwonych, które tutaj już widzicie w rządkach sobie wysiewam. Jeżeli chodzi o wysiewanie, słuchajcie, właśnie w takich pojemnikach, a nie wysiewanie rzutowe, którego kompletnie polecam, bo na początku, wiecie, rzucimy, narzucamy, narzucamy, przysypiemy ziemią i jest ok. I jak to wszystko zacznie wschodzić, to potem nam jest szkoda wyrzucić jakieś rośliny. Poza tym to się poplącze, wszystko, po te korzenie, to wszystko razem. Mamy o wiele, wiele więcej pracy później przy pikowaniu tego, niż jak na początku poświęcimy trochę czasu na to, żeby jednak uporządkować te, te, te nasionka. I zobaczcie, wystarczy, o, widzicie, je powpychać leciutko w ziemię, tak, i pozasypywać lub, yy, yy, lub po prostu yy, pozasypywać. No, chciałam powiedzieć, że po prostu możemy przysypać tutaj sobie, o tak, ziemią, tak, i to przysypać lub po prostu, o, je tutaj zamknąć w tej ziemi. Ja wcześniej też podlewam, tak z wyczuciem oczywiście, to podłoże, po to, żeby później nie lać tu nie wiadomo ile tej wody, dlatego że tutaj, jak widzicie, no nie ma otworów i ten pojemnik nie pobierze wody przez podsiąkanie, więc robię to właśnie w ten sposób, że najpierw podlewam sobie podłoże, później układam nasionka, wpycham tutaj nie za głęboko do środka, żeby nasionko nie miało problemu ze wschodem później, a jednak żeby no, ta warstwa podłoża była tutaj na nim. I jeszcze y, tak na koniec ponownie, tylko wiecie co, gdzie, gdzie ja mam spryskiwacz? A dobra, jest tutaj. O, tak żeby, tu jeszcze widzę, że jeszcze jedno jest nie, nie zasypane, o, nie zagrzebane. O, widzicie, to i jeszcze tak na koniec, żeby tu porządnie wszystko osiadło, no to spryskuję wodą, po czym i znowu, a dobra, nie wiem, gdzie mam folię, mam tutaj folię, po czym, zobaczcie, po to, żeby za bardzo nie wysychało to podłoże. I teraz nożyczki gdzieś wyniosłam. Dobra, dam sobie radę tak. Przykrywam folijką, tak. Tutaj robię sobie kilka dziurek, żeby jednak ta cyrkulacja tu była. Pomimo to i tak trzeba codziennie wietrzyć, przewietrzyć, żeby tutaj to wszystko nam tak nie, nie, nie kisiło się, nie gotowało pod tą folią. Ona nie jest, moi drodzy, potrzebna. Czy to może być folijka? To słuchajcie, może być drugi taki pojemniczek. Już Wam pokazuję. Drugi taki sam pojemniczek spożywczy, żeby utworzyć, utworzyć taką mini szklarenkę lub kompletnie nie musimy tego niczym nakrywać, natomiast musimy pilnować codziennie tego, żeby nam ta wierzchnia warstwa za bardzo nie przesychała, tak? Dobrze, kochani. To tyle chyba na dzisiaj. Rozgadałam się bardzo. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. Ja Wam życzę radości z, z upraw, tak, z wysiewów. Niech Wam się wszystko fajnie udaje. Niech Wam wszystko pięknie rośnie. Życzę, kochani, Wam tego z całego serca, a tymczasem żegnam się z Wami, a więc do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!